13 września 2022 roku rozpoczęły historyczny, bo pierwszy w historii tego klubu sezon w PGNiG Superlidze Kobiet. Popularne pszczółki zainaugurowały go srogą porażką 21-32 z EKS Start Elbląg. Dziś nadchodzi czas rewanżu, 10. kolejka PGNiG Superligi Kobiet. Dziś na obrocie z numerem 31 Nikola Głębocka. Jeszcze cały czas piłka w posiadaniu EKS-u Start Elbląg. Gęga, wielokrotna mistrzyni Polski, ona otwiera ten wynik. Gęga świetnie wypracowała pozycję dla Tarczyluk i puściła piłkę dalej. Stapurewicz, trochę wymuszony ten rzut, świetnie Dominika Hoffman. Tyle, że trzeba przyznać, że nie była to wymagająca interwencja dla gnieźnieńskiej bramkarki, odpowiada Justyna Świerżewska. W zasadzie zachęciła Matysek do oddania piłki. Tarczyluk. Kapitalnie Hoffman dzieli strefę w centralnym sektorze Matysek, ależ tam jest walka z gnieźnieńską obrotową. Teraz znakomicie rozegrała to wszystko Malwina Hartman. Świetnie powiązała teraz strefę, skorzystała z tego Justyna Świerżewska. Nurska teraz szukała zabiegnięcia. Ten rzut Giszczyńskiej absolutnie nieudany. I czy odpowiedzą Elblążanki? Gęga do skrzydła, ładnie przetrzymała piłkę doświadczona. I 13-10. I Nurska. Tyle, że mamy przechwyt, proszę bardzo. Co zrobiła Magdalena Nurska? Kontratak przez skrzydłową z Gniezna. A Gęga notuje ładną asystę i rzutem na taśmę, dosłownie rzutem na taśmę Wiktoria Tarczyluk ustala nam wynik. Świerżewska do Hartman, ta odwraca i piękne trafienie teraz z dystansu Justyny. I teraz Hartman uruchamia rzut z dystansu. Wołoszyk. Gęga, piękne trafienie z dystansu na przełamanie. I zdążyła Chybka wrócić się między słupki, wybronić się. No ciekawe, czy Beniaminek Superligi utrzyma teraz ten dobry fragment w tym spotkaniu. Pokazuje, co będzie grane w ataku pozycyjnym. Wraca Łęgowska na prawe rozegranie. Nurska. Świerżewska. Łęgowska. Piękne trafienie z dystansu. No tak. Łęgowska. Jest odpowiedź indywidualnie Monika Kosta do Gęgi. Ta na czystej pozycji bez problemu pokonuje Łęgowska. Gęga z przechwytem. Hartman, bo wróciła na boisko, ale niedokładnie. Jeszcze ma piłkę Świerżewska. Co zrobi Kaczmarek? Po raz kolejny przerzutką pokonuje tym razem Małgorzatę Ciąćkę. Włącza się Kasprowiak. Nurska, ona stawia kropeczkę nad i. Chyba tak, bo nie wiadomo, czy EKS Start Elbląg jeszcze zdąży. Gęga do Knieziewicz, jest odpowiedź. Świetna akcja Startu Elbląg w ostatniej minucie. 5 sekund do zakończenia meczu. Kaczmarek. Kaczmarek pudłuje. Wprowadza bardzo szybko piłkę Aleksandra Chybka. Czy będzie seria rzutów karnych? Gęga, muszą się śpieszyć Elblążanki. Gęga znakomicie do Głębockiej, a ta trafia tylko w poprzeczkę. Miały wszystko wystawione na tacy gospodynie tego meczu. Nie będzie serii rzutów karnych. Komplet punktów pojedzie do Gniezna, chociaż mogły to zrobić gospodynie. Justyna Świerżewska, najlepszą piłkarką ręczną tego meczu. Firma Liren jest sponsorem. Ja już dziękuję Państwu za czas spędzony z piłką ręczną. Zapraszam na kolejne starcia, jeszcze przedświąteczne, w serwisie Emocje TV. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do usłyszenia.